Cześć, cześć, cześć! Z tej strony Maja W i witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Chciałabym sobie pozdrowić te trzy osoby, yy, także pozdrawiam cieplutko, a my bierzemy się już za otwieranie kalendarzy. Nie było wczoraj vlogmasu, więc robimy dzisiaj. Zaczniemy dzisiaj sobie od tego ciemnozielonego kalendarza. Mamy dzisiaj bałwana, jeszcze bałwana nie było. No dobra, teraz druga, drugie okienko na dziś, czyli dwunastka. Mówiłam wczoraj, że bardzo bym chciała otworzyć dwunastkę, bo ma bardzo ładny kolorek, pudrowy róż. A w środku misiu z choinką. On już był, ale i tak fajnie. Otwórzmy sobie jedenastkę. Kurde. Nie mogłam wyciągnąć. Jest to anioł. Po raz kolejny aura też taka zimowa. Na plus, zdecydowanie. Teraz dwunastka. Dwunastka jest tu. Też jest misiu z choinką. Dziś robimy upgrade mojej kolekcji jeździeckiej i najpierw sobie y, obejrzymy te rzeczy, które zabieram co tydzień na jazdę. Czyli te najbardziej według mnie potrzebne i takie, które każdy jeździec powinien mieć. O, tu mam gigantyczną torbę z Horze, bacik ujeżdżeniowy. On jest taki długi, jak go mierzyłam, to on miał chyba coś koło osiemdziesięciu centymetrów. Kupiłam go w Horse and Pony, zakończony nie packą, tylko taką, no, końcówką sznurka. Się nie odbija tak mocno, tylko tak delikatnie, co nie? Ja go biorę na gambola i on jest mega fajny. Dalej mam drugiego bata. Zaczynam od tych y, rzeczy takich, co mi się pierwsze tam nawiną do ręki. To nie jest tak, że w kolejności, y, które ważniejsze, które nie. Ten bat jest skokowy, on ma sześćdziesiąt pięć centymetrów i on ma taką klepkę na samym końcu, bardzo ładny jest. Mm, mogliście go też kupić na Cavaliadzie. Tu ma takie wzorki rzeźbione. Tą rączkę nie ma gumowej, tylko ma taką, ogólnie to jest twarde. I ten bacik się nie odbija. Bo ja nie lubię takich bacików, co się dodaje koniu i one tak stukają i stukają i stukają. Dalej mamy kask z Horze. Mam go w pokrowcu. Tak wygląda. Kupiłam go przez internet, jest na mnie trochę za duży. A właśnie najgorsze jest to, że bardziej się już nie da go zmniejszyć. Za duży rozmiar. Dalej rękawiczki, które są serio zmęczone życiem, bo ja je mam yy, od trzech lat. Yy, mają takie wypustki, żeby się wody nie ślizgały. Te wypustki się już powoli ścierają i się odczepiają, co powinien mieć każdy jeździec.
Kalendarze spadły. Kamizelka ochronna. Ja akurat nie mam tych żółwików, tylko mam y, taką samą kamizelkę, która pobrudziła się tak szoruwać z mydłem, a ja ją tylko przetarłam y, delikatnie gąbką z mydłem i wodą, także zobaczcie, jaka jest tutaj powycierana. A spytacie czemu? To sobie obejrzyjcie ten filmik. To wam się wyjaśni czemu. Był rajd u Natalii, była ostra dzida, było szybko, tak wyszło. Niektórzy mówią, że taka kamizelka ich ciśnie, ale ona jest tu regulowana i tu jest regulowana i mnie naprawdę nie ciśnie. Bo no niektórzy mówią, że tu, że nie mogą oddychać. I ja nie mam takiego odczucia. Od zawsze w sumie jeżdżę w takiej kamizelce, nie potrzebuję tego żółwika, no bo jednak ten żółwik to chroni tylko jakąś część nasze, naszego ciała. A tu mamy pięknie po bokach też zabezpieczone, także naprawdę polecam. Z Foganazy, w Decathlonie ją kupiłam. Dalszym punktem jest czaprak. Niepotrzebny w sumie, nie wiem po co ten czaprak kupiłam. Po prostu, no wiecie, to jest czaprak Aleksy. Ja go bardzo chciałam mieć i on był dwa razy na koniu. Raz był na Gumballu, a raz był na Marsie. Tak, nie robię żadnej reklamy, wiecie, że ja nie mam współpracy z żadną firmą jeździecką, więc naprawdę mówię Wam szczerze, co jakie jest w moim mniemaniu. Bo skończyliśmy już y, te rzeczy najpotrzebniejsze dla jeźdźca. No jedynie bym mogła tutaj Wam powiedzieć jeszcze o oficerkach, że są potrzebne. Mam je z Horze, bardzo fajne są. Służą mi już od początku tego roku, bo ja ogólnie jeżdżę od trzech lat, a par butów miałam pięć. Sztyblety były fajne. Tylko męczyłam się trochę z zakładaniem tych mm, czapsów. Te oficerki są mega fajne, ja je bardzo lubię, ale w lato się strasznie w nich noga poci. Teraz będę jeździć w zimowych, tak myślę do kwietnia i później sobie, jeżeli te będą na mnie za małe, te oficerki, bo tak często wychodzi, że po prostu yy, po zimie, na wiosnę, jak mam mieć nowe buty, to zawsze kupuję. Dlatego miałam pięć par butów yy, trzy lata. Pewnie na lato i na wiosnę i na jesień będę kupować sztyblety i czapsy do tego. Bo no jak ja do Natalii jeździła na jakieś rajdy albo coś, to przecież nie będę jeździć w tych oficerkach, bo jak się tam ugotuję. Ja rozumiem, puśliska na pewno będą mnie cisnąć w nogi, ale teraz jak jeżdżę w siodle, a nie już w tej rączce, w sensie w tym pasie, no to mm, myślę, że do Natalki będę sobie brała same sztyblety, a na jazdy do Czołowa Yy, sztyblety i czapsy. I pamiętacie, yy, jak Wam mówiłam, że mam za małe rękawiczki? Tu mam drugie rękawiczki, yy, ale one są zimowe. Są z firmy Elt z konikiem morskim. Nie polecam. Ja je chyba dostałam. Spod spodu ten meszek, on wyłazi na wierzch. Jakby to jest najgorsze, że później nie mogę włożyć palców do końca. Strasznie mi się niedobrze ściska tym rękę, bo zobaczcie, jakie to jest grube i ja nie mogę do końca zacisnąć pięści w tych rękawiczkach, bo one są takie sztywne. O, patrzcie, to się wyciąga. I to się wyciąga i później, jak ja bym chciała włożyć z powrotem, to to się nie cofa do tego palca, tylko tam zostaje. I ja później, chcąc założyć te rękawiczki normalnie, jak człowiek, nie mogę. I teraz włożę wszystkie palce, a tego wskazującego nie. I on tam zostaje mi. I on, nie mogę go dalej przepchać. To jest luźne. Nie były drogie. Z innych firm pewnie byłoby lepiej. O nie! Mi tu kurde nakruszyły. Zobaczcie. Ile tego. To są wszystko po tych rękawiczkach. Wcześniej tego nie było. Bo to im się obdziera. To ta warstwa. Stare, powinnam je wywalić. Miałam je może parę razy. Nosiłam. Ich nie nosiłam, bo są niefajne. Na ciuchy jeździeckie kiedyś wam mm, pokażę, jakie mam, ale to nie dzisiaj, bo muszę kupić bryczesy. Takie zimowe, ciepłe. To jak kupię, to wam pokażę i od razu wszystkie inne rzeczy też wam pokażę. Mam tu białe rękawiczki z Cavaliero. Są trochę duże na mnie, w sensie na moją łapę. Mm, na pewno wyginają się lepiej niż tamte, które wam pokazywałam. Kupiłam je sobie typowo na zawody. Są nadal troszkę duże, więc mm, jeżeli będę jeździć na zawody albo na jakąś odznakę, to je założę. Bo ja kupiłam wtedy o rozmiar za duży, ale no wiedziałam, że kiedyś do nich dorosnę. Tu jest nawet napis Cavaliero. I ostatnia torba. Skrzynię z rzeczami, których głównie nie używam, czyli moim kantarkiem, który był tylko parę razy na koniu i był głównie na Marsie. Mars to był koń, na którym kiedyś jeździłam w trójce, mm, ale zmieniłam stajnię, więc już na nim nie jeżdżę. Musimy kiedyś pojechać do Marsika w ogóle. Ale no wiem, że lubiliście vlogi z Marsem i jeszcze dwa lata temu nagrywałam z nim vlogmasy, bo mi się zaraz telefon rozładuje. Tu mam czapsy, których używam do tych sztybletów, których Wam opowiadałam. O, uwiąz od Natalki. Ten uwiązik ona sama mi zaplotła. Jest to uwiąz ląża, ponieważ jest mega długi, mega, mega, mega długi. Mm, I tak sobie leży zwinięty w tym worku.
czeka. To by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się dzisiaj podobało. Najbardziej potrzebujecie tych rzeczy z tej torby z Horze, a najmniej potrzebujecie z tej torby ostatniej, czyli tej z fioletowymi rzeczami. Tu mam torbę z moimi ciuchami, ale to sobie zrobimy kiedy indziej i Wam pokażę moje ciuchy. Na razie.